Witam wszystkich serdecznie, tutaj SCT StarCraft i na deser postaram się pamiętać, żeby wrzucić ten film razem z jakimś innym filmem. Zobaczymy najbardziej śmierdzielowatego śmierdziela ze wszystkich, całej historii śmierdzieli, jakie można w StarCraftie 2 wykonać. Znaczy tak naprawdę nie jestem pewien, czy będzie to najbardziej śmierdzielowaty śmierdziel, bo mam wątpliwości, czy protosowy Cannon Rush jest najbardziej śmierdzielowatym śmierdzielem, czy może zergowy Six Pool, którego właśnie tutaj zobaczymy w wykonaniu Lak, Lek, dziwna literka jest między L a X, Laxtrona, czy ten śmierdziel jest najbardziej śmierdzielowatym ze śmierdzieli, nie wiem, wszystko jedno, w każdym razie będzie to najbardziej standardowy Six Pool, jaki można wykonać. Nie, cofam to, co powiedziałem, tu jest dronka, która idzie na zwiat i nie mam zielonego pojęcia po co, ale chyba... Nie wiem, dobra, nie będę nawet próbował zgadywać, przykro mi. W każdym razie Protoss wysłał probka tuż po budowie pylona, więc teoretycznie ma szansę się przed tym Six-Poolem wybronić. Aczkolwiek, jak znam życie, to jest to jakaś stosunkowo niska liga i nie uda mu się wybronić. No ale dobra, zobaczymy, zobaczymy. Nic jeszcze nie przesądzajmy. Jest Forge w drodze, jest pylon w drodze. Umiejscowienie pylona, mam mieszane uczucia, ale okej. No dobra, to będzie blisko, będzie blisko. No, buduj, tak jest, kanon. Ja bym sugerował umieszczenie pylona gdzieś tutaj. Za linią minerałów, z tyłu. Dobra, wpadają zerglingi. Dobre, micro, tak jest, zna sztuczkę z minerałami. Powinien jeszcze kliknąć tu i próbować otoczyć te zerglingi, ale o, teraz właśnie to zrobił, tak jest, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Kanon, świetnie, chyba ktoś oglądał u mnie normalnie tutoriala, jak bronić się przed Six-Poolem. I w tym momencie zerglingi już nie mogą nic zrobić w linii minerałów. Yeah! Tak jest, bardzo dobrze. I GG! Jest, jestem zachwycony, jestem po prostu w niebo wzięty. Gratulacje dla Lextrona za to, że zrobił Six-Poola, ale wyszedł wtedy, kiedy po prostu tego Six-Poola nie udało mu się wykonać. I gratulacje dla Rafa Jetta, który się przed tym Six-Poolem ładnie wybronił. Wow, brawo, brawo, brawo. Autorze tego śmierdziela, napisz gdzieś w komentarzu, kim byłeś, w sensie czy jesteś Zergiem, czy jesteś Protosem. No i jeśli jesteś Protosem, to możesz mile połechtać moją próżność i napisać, że nauczyłeś się tego z filmiku o obronie Sixpoola, który gdzieś tam jest u mnie na kanale. Dobra, dzięki wszystkim za uwagę, pozdrawiam wszystkich serdecznie, lajkujcie, tam zapójcie, subskrybujcie, subskrybujcie kanał. Tak jest, subskrybujcie kanał. Uff, do następnego casta!